Witam Państwa serdecznie na moim, na moim kanale. Jak widzicie, jest zmiana. Robiłem to na sucho, taką wysepkę z korzeniem. Źle obliczyłem szerokość, bo nie wziąłem pod uwagę, że, że są wzmocnienia, ale jakoś to włożyłem. Tak to wygląda. Woda dlatego jest taka, bo rybom dawałem suchy. No i oczywiście <laughs> wróciłem z powrotem do swoich bąbelków. Mała przemiana. Oczywiście restartu tu nie było, ale tak to oczywiście wygląda. Pokleiłem na sucho na desce. No i później włożyłem do akwarium. Też yy, dodałem do pyszczaków trochę kamieni. Za chwilę Państwu pokażę. No i coś tu mogę jeszcze Państwu powiedzieć. Stolik już jest zamówiony pod nowe akwarium. We wtorek lub w środę jadę zamawiać akwarium, a stolik już jest zamówiony. Już mówiłem wymiary, ale jak przyjdzie, tak liczę do trzech tygodni, powinno już wszystko być. Stolik będzie szybciej, akwarium wiadomo musi wyschnąć i wtedy mi oczywiście przywiozą. E, tu właśnie mi chciałem e, powiedzieć kilka słów, ale to będzie filmik następny. Co chodzi właśnie jednego akwarystę oglądałem. Tam się ktoś, ktoś go tam czepiał. Po prostu żyjcie w zgodzie, nie czepiajcie się, bo chłop ma rację. Co chodzi o czosnek, co chodzi o kurkumę, paprykę, I co chodzi o rumianek. Ale o tym nagram następny filmik. Tylko mogę jeszcze powiedzieć, czy to jak się stosuje dla ludzi, jak się stosuje dla rybek. Czosnek szybciej jest wchłaniany w organizm człowieka i w organizm ryby. Oczywiście w organizm człowieka, jak jest rozgnieciony, szybciej się wchłania, a dla rybek właśnie w wywarze. To jest właśnie dobrze powiedziane, co chodzi o czosnek. Ale to nagram następny filmik, bo to jest nawet stwierdzone przez lekarzy. Ale to już tak, taki już konkretny filmik nagram o tym i powiem szczegółowo i dokładnie. Tu właśnie też mi jedna osoba napisała, jakie patenty są do, jak światło wyłączą. No teraz, teraz nie trzeba patentów, dlatego że są brzęczyki na baterię można kupić. Teraz tak światła nie wyłączają. No wiadomo, kiedyś tak było, że wyłączali światło, ale jako małolat nie przywiązywałem jakoś do tego wagi, ale patenty są, choćby nawet dętka od roweru napompowana, y, troszeczkę powiązana, czy czymś przyciśnięta i pomalutku powietrze z dętki leciało, ale to też osobny filmik nagram o tym. A tutaj jeszcze raz mówię, że stolik jest zamówiony, dlatego ten filmik nagrywam. Akwarium jadę po niedzieli zamawiać. No i tu Państwu jeszcze pokażę, jak to wygląda. I przejdziemy do pyszczaków. Widzicie, łupki są poprzyklejane. Tak to wszystko wygląda. Anubiasiki też. Po całości Państwu pokażę. Także w tym akwarium wszystko jest w porządku. Także co chodzi o czosnek, O kurkumę powinno się od czasu do czasu ryb, rybom dawać. Oczywiście nie należy dawać y, pokrojonego czosnku czy pociachanego do akwarium, tylko wywar z czosnku, ale to następny filmik Państwu nagram już dokładnie. A teraz przechodzimy do pyszczaków i Państwu pokażę jeszcze pyszczaki. A tutaj, jak Państwo widzą, dołożyłem kamieni i oczywiście przepłukałem troszkę piasek, bo miałem jeszcze jeden woreczek i porozsypywałem pomalutku. No i tak to wszystko wygląda. I oczywiście tu mają się rybki dobrze. Ten glon, co tam z tyłu jest, wiadomo, na razie będzie, ale go gąbeczką delikatnie, ładnie schodzi, można wyczyścić. Także tak to wszystko tutaj wygląda. Jeszcze Państwu pokażę żółwie jak urósł. A tu na koniec Państwu pokazuję żółwia. Właśnie wyjąłem go z akwarium. Chowa się. Zobaczcie, jak urósł. I jeszcze przejdziemy do tamtego. Także, drodzy Państwo, będą zmiany. Staram się tu pokazać Wam w całości ten akwarium, bo tu zachodzi mi za szafy, znaczy za szafę. Tak to wszystko jeszcze raz wygląda. No i cóż, pozdrawiam Państwa serdecznie. Do następnego filmiku. Z tej strony Rybka. Trzymajcie się ciepło, zdrowiutko. Cześć.